Jestem wdzięczna Tobie, Boże, za to, że otworzyłeś moje własne serce na uwolnienie mnie od całej mojej przeszłości prostytutki, od wszystkich seksualnych uwikłań. Przebaczam teraz wszystkim, którzy kiedykolwiek potępiali mnie, karali mnie za uprawianie seksu za pieniądze. Przebaczam teraz wszystkim, którzy kiedykolwiek zachęcali mnie najpierw, a potem potępiali mnie i karali za prostytucję, za uprawianie seksu za pieniądze. Akceptuję to, że uprawianie seksu za pieniądze stało się naganne i potępiane przez zachwalających je uprzednio kapłanów i całe społeczeństwo. Przebaczam sobie teraz to, że przez długi czas żyłam w odrębnym świecie wywołującym wrażenie zstępowania w dół po stopniach grzechu i docierania na samo dno człowieczeństwa. Przebaczam sobie teraz to, że pragnęłam zejść na samo dno po kręgu spirali zniszczenia i autodestrukcji. Przebaczam sobie teraz to, że dużo łatwiej było mi upaść w jeszcze większą nędzę, jeszcze większą biedę, większe wyuzdanie, niż wznosić ponad ograniczenia i niemoc. Przebaczam sobie teraz to, że wpisałam się kiedyś łatwo w rejestr prostytutek handlujących swoim ciałem i seksem. Przebaczam sobie teraz wszystkie trudności, jakie napotkałam, kiedy pragnęłam wykreślić się z tej ewidencji prostytutek. Przebaczam sobie teraz to, że przez długi czas nie potrafiłam sama podźwignąć się z upadku. Przebaczam teraz wszystkim, którym zależało, abym jak najdłużej przebywała na samym dnie. Przebaczam sobie teraz to, że kiedyś uprawiałam prostytucję sakralną. Przebaczam sobie teraz to, że żyłam kiedyś w narodach, które prostytucję świątynną uznawały za rzecz normalną i obowiązkową dla każdej szanującej się kobiety. Przebaczam teraz to, że nadwyrężyła mi się kiedyś sama idea cnoty i miłości. Przebaczam sobie teraz to, że kiedyś rozmyło mi się pojęcie grzechu oraz występku i dołączyłam tak do grona niepokornych, otumanionych i nieprzytomnych. Przebaczam sobie teraz to, że kiedyś zachwycałam się prostytutkami, ich pracą i swobodą życia. Przebaczam sobie teraz to, że zazdrościłam heterom, prostytutkom i ich sposobu na życie i nasycenia seksem. Przebaczam sobie teraz wiarę w to, że prostytucja jest tą formą miłości, jaka nie żywi się kłamstwem, z uwagi na fakt, że płacący zawsze znajduje to, czego szuka. Przebaczam sobie teraz to, że pracowałam na całym świecie jako prostytutka sprzedająca ciało i seks w wielu burdelach i w wielu krainach. Przebaczam sobie teraz to, że to właśnie w tych burdelach rozsianych na całym świecie zadzierzgnęłam znajomości i stworzyłam związki z istotami, jakie przyniosły mi najwięcej cierpienia i męczarni. Przebaczam sobie teraz to, że nie potrafiłam samodzielnie wyplątać się z tych obciążeń i z tych wszystkich znajomości. Przebaczam sobie teraz to, że jako prostytutka zawsze myślałam jak dziecko, które nie osiągnęło dojrzałości. Przebaczam sobie teraz to, że mój zawód wykonywany kiedyś od wczesnej młodości nie pozwolił mi na rozwój duchowy i ewolucję ku boskiej miłości i szczęściu. Miłością Twoją, Boże, dopomóż mi teraz uzdrowić moje relacje ze wszystkimi istotami, jakie dopiekły mi i jakie zniszczyły mnie w burdelu.
Boże, chroń mnie miłością Twoją od tych wszystkich istot, których obecność w moim życiu może jeszcze dalej zakłócać moje szczęście, ograniczać mój rozwój, swobodę życia. Przebaczam teraz wszystkim, którzy troszczyli się o mnie jako źródło pieniędzy i obiekt służący do zaspokajania ich seksualnych potrzeb i wynaturzonych oczekiwań. Przebaczam teraz wszystkim, którzy mieli swoje interesy, aby przyjaźnić się ze mną, aby zabiegać o moje uznanie, o moje względy. Przebaczam teraz wszystkim, którzy nadzorowali moją pracę prostytutki. Przebaczam teraz wszystkim, do których należał mój czas, moje ciało i moje zarobione ciałem pieniądze. Przebaczam teraz wszystkim, którzy za moje pieniądze zarabiane seksem moim ciałem pragnęli bawić się, pić, palić, kupować sobie posiadłości. Przebaczam teraz wszystkim, którzy moje pieniądze zarabiane seksem chcieli wydawać w zależności od swych gustów i upodobań. Przebaczam sobie teraz stworzenie nieodłącznej pary z moim Alfonsem, sutenerem, z moją własną burdelmamą. Przebaczam teraz wszystkim, którzy zgłębiając tajemnice mojego ciała, pragnęli posiąść moją duszę i mój umysł. Przebaczam teraz wszystkim, którym to się udało wykonać.